Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Wilk, jestem radcą prawnym i wraz z radcą prawnym Emilem Mędreckim zapraszamy Państwa na podsumowanie wniosków wynikających z wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z 8 czerwca 2023 roku w sprawie spod sygnatury C-570/21.
Dzień dobry, witam Państwa.
Czego dotyczy wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z 8 czerwca C-570/21?
Szanowni Państwo, wyrok ten dotyczy przyznania statusu konsumenta, kredytobiorcy, który prowadzi działalność gospodarczą i który część kwoty kredytu przeznacza właśnie na cel związany z tą działalnością gospodarczą, a część kwoty na cel konsumencki, pod warunkiem, że cel gospodarczy nie jest dominujący. Inaczej rzecz ujmując, jeżeli większa kwota kredytu zostaje wykorzystana na cel konsumencki niż na cel gospodarczy, zgodnie z tym orzeczeniem, zgodnie z tym wyrokiem TSUE, taka osoba powinna zachować status konsumenta.
Jakie okoliczności sprawy stały za zapytaniem do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej?
W tej sprawie, którą rozpoznawał właśnie Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, kredytobiorcami byli współmałżonkowie, w których jeden z nich prowadzi działalność gospodarczą w formie spółki cywilnej, natomiast drugi współkredytobiorca, współmałżonek, takiej działalności nie prowadzi, jest zatrudniony na umowę o pracę. Natomiast istotną kwestią w tej sprawie jest to, że 35% kwoty kredytu zostało przeznaczone na cel związany z działalnością gospodarczą jednego z kredytobiorców, czyli na spłatę, wcześniejszą spłatę właśnie zobowiązań związanych z tą działalnością gospodarczą. I tutaj sąd rozpoznający sprawę, polski sąd rozpoznający sprawę powziął wątpliwość, czy takie osoby powinni być kwalifikowani jako konsumenci, stąd właśnie pytanie prejudycjalne do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
Dlaczego status konsumenta jest tak istotny w sprawach frankowiczów?
Jeżeli jesteś konsumentem, to przysługuje Ci szeroka ochrona przyznana zarówno przez przepisy prawa unijnego, w szczególności dyrektywy 93/13, jak i przepisy prawa polskiego, które implementują tą dyrektywę. W szczególności jeżeli umowa zawiera zapisy abuzywne, czyli klauzule niedozwolone, to co do zasady takie zapisy, jeżeli jesteś konsumentem, to ciebie nie wiążą. Dodatkowo, jeżeli jesteś konsumentem, również masz bardzo silny oręż w postaci bogatego orzecznictwa sądów polskich, które jest bardzo korzystne dla konsumentów, zgodnie z celem właśnie ochrony konsumenckiej przewidzianej przez prawo. Natomiast jeżeli jesteś przedsiębiorcą, jeżeli nie masz statusu konsumenta, to wtedy musisz powoływać się już wyłącznie na ogólne przepisy prawa.
Dlaczego omawiany wyrok TSUE określa się mianem przełomowy?
Dotychczas sądy polskie uznawały i przyjmowały kryterium marginalności, nikłości celu gospodarczego jako kryterium, które decydowało o tym, czy objąć dany podmiot ochroną konsumencką, czy też nie.
Jeżeli cel gospodarczy nie był marginalny, to wtedy ochrona konsumencka nie przysługiwała. Tak jak na przykładzie sprawy, którą rozpoznawał Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jeżeli kwota kredytu przeznaczona na cel gospodarczy wynosiła 35%, z całą pewnością nie można by było uznać tej kwoty jako kwoty marginalnej, czyli według dotychczasowego orzecznictwa nie przysługiwałaby takim podmiotom ochrona konsumencka. Natomiast wszystko zmieniło się po wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej właśnie z 8 czerwca. Od tego wyroku, jeżeli cel gospodarczy nie przekracza 50%, to zgodnie z tym wyrokiem należy uznać, że ochrona konsumencka takiemu kredytobiorcy się należy.
Jak ocenić, czy w danej sprawie przeznaczenie kredytu, powiązanie z przedsiębiorczym celem kredytu nie jest dominujące?
Tak jak wskazał w uzasadnieniu wyroku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, w pierwszej kolejności należy badać kryterium kwotowe, to znaczy jaka część kwoty kredytu została przeznaczona na cel gospodarczy, a jaka część tej kwoty została przeznaczona na cel konsumencki. Ponadto należy również wziąć pod uwagę taką okoliczność jak ta, ilu kredytobiorców podpisało umowę kredytu. Jeżeli tylko jeden kredytobiorca prowadzi działalność gospodarczą, a pozostali tej działalności gospodarczej nie prowadzą, to też jest okoliczność na plus. Należy również wziąć pod uwagę taką okoliczność jak to, że bank uzależnia udzielenie kredytu konsumpcyjnego od przeznaczenia części kwoty tego kredytu na spłatę wcześniejszego zobowiązania związanego z działalnością gospodarczą, co miało zresztą miejsce również w sprawie rozpoznawanej przez Trybunał.
Czy obecnie kredytobiorcy, którzy przeznaczyli część kredytu na cele prywatne, a część kredytu na cele związane z prowadzoną działalnością gospodarczą bądź też zawodową, mają większą szansę na pozytywny wynik sprawy?
Z całą pewnością tak. Mają dużo większe szanse. Zgodnie z ogólnodostępnymi statystykami mają po tym wyroku 98% szans na pozytywne rozstrzygnięcie swojej sprawy w sądzie.
A czy nie jest za późno, aby zajęli się swoją sprawą?
Z całą pewnością nie jest za późno. Można nawet powiedzieć, że czas przesunął się w pewien sposób na ich korzyść. Jako przedsiębiorcy dotyczył ich trzyletni termin przedawnienia roszczeń. Natomiast jeżeli zachowują status konsumenta, ten termin przedawnienia roszczeń wynosi obecnie 6 lat i liczony jest, co bardzo istotne, od dnia, w którym dowiedzieli się o zapisach abuzywnych w swojej umowie i je zakwestionowali.
Czy wyrok TSUE ma znaczenie wyłącznie dla kredytobiorców frankowych?
Wyrok TSUE, który omawiamy, ma zastosowanie zarówno do kredytobiorców frankowych, jak i do innych kredytobiorców, którzy zawarli umowę kredytu indeksowanego do waluty obcej, a także ma zastosowanie również do kredytobiorców złotówkowych.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.